Kto zatruwa wodę w gminie Sośnicowice? Regularnie, co kilka miesięcy sieć wodociągowa w kilku sołectwach jest skażona bakterią E. coli. Włodarze podejrzewają, że winni są mieszkańcy. Ci zanieczyszczają jednak wodę nie z premedytacją, ale z powodu zwykłej niewiedzy. Jako że jednak koszty walki z bakterią rosną, burmistrz wypowiada też wojnę miejscowym ignorantom. Na pierwszy ogień pójdą posiadacze studni.
Kochani mieszkańcy, tak nie można, no, z tym trzeba skończyć.
Z czym muszą skończyć mieszkańcy gminy Sośnicowice? Z zatruwaniem wody. Jak się bowiem okazuje, regularnie co kilka miesięcy woda jest skażona bakterią E. coli, ale nie w całej gminie, tylko w kilku miejscach.
Tak się składa, że w Rachowicach i w Sierakowicach zdarza się od czasu do czasu, że w sieci pojawiają nam się bakterie E. coli.
Co pół roku mniej więcej w tych właśnie miejscowościach służby komunalne wykrywają w sieci wodociągowej niebezpieczne pałeczki. Dlatego też woda jest pod lupą non-stop, co chwilę trzeba robić badania i co ważne, walczyć później z bakterią, jeśli tą wykryją badania. W ostatnich dniach tak właśnie stało się w Rachowicach. Urzędnicy od kilku miesięcy zachodzą w głowę, kto zatruwa wodę i mają już pewne podejrzenia.
Przyczyną jest niefrasobliwość ludzka. Nasi obywatele mają jeszcze dzisiaj funkcjonujące studnie i mają również te stare instalacje wodne w swoich domach. Te instalacje w którymś miejscu się spotykają i następuje jakby przepchanie tej wody ze studni, która jest skażona, do naszej sieci i zaczyna się lawinowe namnażanie tych bakterii.
W których domach dochodzi do takiej sytuacji, tego urzędnicy póki co nie potrafią sprawdzić, gdyż nie mogą bezprawnie skontrolować posesji mieszkańców. Potrzebne są na to twarde dowody. Takich też włodarze będą szukać.
Przygotowujemy się z zespołem prawników do tego, by ukrócić ten proceder. To po prostu musi się skończyć. To zbyt dużo kosztuje i to jest duża lekkomyślność, bym powiedział, ze strony tych osób.
Takie metody są konieczne, bowiem te, które do tej pory wdrażano, nie przyniosły rezultatów. Były i oficjalne prośby, były i ulotki informacyjne doręczane do każdego domu. Bezskutecznie.
To jest dla nas wielki stres, bo może być kiedyś tego dużo za dużo, no i będziemy mieli bardzo duży problem, prawda? I społeczny, i nie daj Boże jakiś tam epidemiologiczny.
Przykład tego, co może zrobić skażenie gminnej sieci wodociągowej, był niedawno w gminie Toszek, gdzie mieszkańcy przez 3 dni nie mogli korzystać z wody z kranu. Pomny tego zdarzenia burmistrz Sośnicowic przestrzega.
Nie można łączyć sieć prywatną z siecią komunalną i doprowadzać do takiej sytuacji, że publiczne pieniądze są tracone na utrzymywanie jakości tej wody. Ta woda w końcu dla was będzie droższa, bo gdzieś te pieniądze musimy znaleźć.
Jak ostrzega włodarz, na oku ma już kilku mieszkańców.